Na każdych z moich 10 odbytych szkoleń słyszałam tylko zmień obroty. Nazywam się Katarzyna Schirmer i jestem instruktorem stylizacji paznokci. A to jest cykl, w którym powiem Ci, czego inni mentorzy na pewno Ci nie powiedzą. Tak, nie ma szkoleń dla osób leworęcznych. Ale na zwykłych szkoleniach można także uwzględnić te osoby, ponieważ nie wystarczy tylko powiedzieć zmień obroty. Trzeba także potrafić to pokazać. Sama jestem osobą leworęczną i przez 3 lata nie wiedziałam, jak się z tym uporać. Także sobie tego nie wymyśliłam. Nigdy nie zapomnę, jak się czułam, kiedy musiałam zdać się tylko na siebie. Tak, wiem, wiem, przecież to takie proste, żeby pracować odwrotnie, nie wiedząc pod jakim kątem, nie mając tego pokazanego, tylko słownie, wytłumaczone, niewytłumaczone, powiedziane. Ale, oczywiście potrafię także pokazać osobom praworęcznym, jak pracować frezem. Także moje szkolenia są dla osób prawo- i leworęcznych. Ja musiałam do tego dojść sama. Ale Tobie chętnie pokażę i wytłumaczę krok po kroku, jak wykonywać kolejne etapy pracy ze skórą, z nożyczkami i z frezem.
Zostań ze mną i sama się o tym przekonaj.